Let's go. Don't waste your life, man. I know a lot of people that are scared they're gonna die. Couple of them thinking they'll be living in the sky. While I'm here living, man, I gotta ask why. What am I here for? I gotta figure out. Waste my life, no, I gotta make it count. If Christ is real, then what am I gonna do about everything in Luke twelve, fifteen, out of twenty-one? You really gotta go and check it out. Paul said if Christ ain't resurrected, we wasted our lives. Well, that implies that our life's built around Jesus being alive. Every day I live, I'm trying to show the world why Christ is more than everything you'll ever try. Better than pretty women and sitting and living and get a minute of any women, a minute you admire.
Nazywam się Grzesiek Gomułka. Urodziłem się w Polsce, gdzie mieszkałem do dziewiątego roku życia. W dziewięćdziesiątym piątym roku przyleciałem do Chicago z bratem i z tatem, aby się połączyć z mamą, która była już w Chicago od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Nie widzieliśmy się przez ponad cztery lata i przyjechaliśmy, aby się połączyć właśnie w Chicago na ziemi amerykańskiej. A mieszkałem w Chicago, od kiedy tutaj przyjechałem i w większości się wychowywałem wśród chicagowskiej Polonii. A pochodzę z rodziny, w której ojciec był alkoholikiem, a mama była dewotką religijną. Urodziłem się w rodzinie religijnej po prostu, w której co niedzielę chodziliśmy do kościoła od małego, od kiedy pamiętam. Mama mnie uczyła różne modlitwy, a od kiedy tylko pamiętam, chodziłem na religię, chodziłem do katolickich szkół i po prostu wychowałem się w rodzinie, gdzie była mowa o Bogu, ale nie było nigdy takiej realnej, żywej relacji z żywym Bogiem. Po prostu byłem osobą, bo się w takim środowisku wychowywałem, gdzie byłem osobą bogobojną, ponieważ Bóg i Kościół był częścią naszej codzienności. Dorastałem w Chicago od dziewiątego roku życia. Od kiedy tylko miałem wolność, żeby wyjść z domu, zacząłem próbować wszystkiego tego, co ten świat może mi zaoferować. Próbowałem znaleźć satysfakcję, próbowałem znaleźć cel, próbowałem znaleźć takie po prostu znaczenie w tym życiu. Zacznę od, próbowałem od alkoholu. Zanim przed osiemnastym rokiem życia, można powiedzieć, że byłem alkoholikiem. Byłem pijany co weekend, bo myślałem, że, że właśnie alkohol da mi satysfakcję. Następna rzecz, w której znajdowałem siebie, znajdowałem satysfakcję, To były imprezy i dziewczyny. Myślałem właśnie, że, że dziewczyna przyniesie mi satysfakcję, przyniesie mi, mi to, co tak naprawdę moje serce chce i to, to, co naprawdę moje serce pragnie. Trzecia rzecz, w której znajdowałem satysfakcję, to, to byli moi kumple. Jak miałem moich kolegów, jak byliśmy wszyscy razem, wszystko było spoko. W tym znajdowałem satysfakcję, w nich znajdowałem znaczenie. Byli dla mnie wszystkim. Najlepiej to wszystkie, te wszystkie te rzeczy, dla których żyłem i w których myślałem, że znajdę cel i znaczenie i satysfakcję, yy, najlepiej te wszystkie rzeczy ująć jako, jako moje bożki, dla których, dla których żyłem i, i których potrzebowałem, aby, aby naprawdę y, żyć pełnią życia. Um, tak naprawdę w tym wszystkim szukałem właśnie satysfakcji, szukałem takiego y, znaczenia i, i właśnie w tym wszystkim też właśnie żyłem dla siebie. Myślałem właśnie, że, że życie się kręci wkoło mnie, że jak ja będę właśnie miał alkohol, będę miał dziewczyny, będę na imprezach z najlepszymi kolesiami, a będę popularny, będę miał najlepsze ciuchy, a będę miał super reputację wśród ludzi, a to właśnie w tym znajdę wszystko tego, czego moja dusza potrzebuje. Lecz całkowicie się myliłem. Te rzeczy mnie całkowicie rozczarowały. W ogóle zacząłem widzieć, że, że to wszystko tylko może mi dać tymczasowe, satys- tymczasową satysfakcję, tymczasowo mnie może wypełnić, tymczasowo może mi dać jakiś, jakiś kierunek, jakiś cel, ale po prostu zauważyłem, że to jest tylko tymczasowe, że tak naprawdę jest coś w mojej duszy, w moim sercu, co, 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 co ten świat nie może zaoferować i ten świat nie może mi dać. Stałem się takim wrakiem. Po prostu byłem na samym dnie morza. I po prostu w tym momencie zacząłem zadawać sobie pytania. Kim jestem? Po co tu jestem? Co jest nie tak ze mną? Bo oczywiście jest to oczywiste, że, że coś jest nie tak z moim sercem, coś jest nie tak ze mną i coś jest nie tak z tym światem. I w tym momencie po prostu zacząłem wołać do Boga, tak jakby szukać Go i, i pytać, i modlić się, mówiąc po prostu własnymi słowami, swoimi słowami, jak jesteś, jak jesteś, to mi się objaw. Chcę Ciebie znać, chcę doświadczyć żywego i prawdziwego Boga, bo ten świat nic nie może zaoferować, co, co, co mnie wypełni i co da mi satysfakcję. I tak się zastanawiałem, po co ja tu jestem. Chcę wiedzieć, po co ja tutaj jestem. W tym samym czasie, jak, jak właśnie nie wiedziałem, po co ja tutaj jestem, zacząłem wołać do Boga. Mój brat miał Wypadek samochodowy. Ścigaliśmy się na highwayu, jechaliśmy prawdopodobnie osiemdziesiąt mil na godzinę i mój brat stracił kontrolę nad autem i, i walnął w tą bandę, która, która dzieli highway i po prostu go tak odbiło, że zrobił po prostu fikołki. Właśnie ten wypadek mojego brata dał mi bardzo dużo do myślenia. Zacząłem się zastanawiać właśnie nad celem życia. Po co ja tutaj jestem? Właśnie w tym momencie, jak widziałem mojego brata, który, który miał taki poważny wypadek, zacząłem się zastanawiać właśnie nad tym, że, że, że to życie, które ma, mam, jednego dnia się skończy. Nikt nawet w domu nie wiedział, że, że to robię, ale podniosłem Biblię. Każdego wieczoru, zanim szedłem spać, otwierałem Biblię i zacząłem czytać. I właśnie coś niesamowitego się stało, że, że Słowo Boże w moim sercu, przez właśnie, widzę to jako przez łaskę Bożą, zacząłem widzieć Słowo Boże jako naprawdę Słowo Boże, że to jest Słowo od Boga. I czytałem y, Nowy Testament. Czytałem Stary częściowo, ale dużo z tego nie rozumiałem, więc więcej czasu spędzałem w Nowym. I właśnie Bóg coraz bardziej objawiał mi siebie przez swoje Słowo i dawał mi większe zrozumienie, większe poznanie tego właśnie, że, że ja jestem grzesznikiem i że tak naprawdę potrzebuję Jego. Że te rzeczy, w których właśnie wcześniej znajdowałem swój cel, te rzeczy, które kiedyś sterowały moim życiem, tak jak pijaństwo, tak jak kradzież, tak jak niemoralność seksualna, że te grzechy, które ja, te rzeczy, które ja czyniłem, są grzeszne i są grzeszne w obliczu świętego i sprawiedliwego Boga. I na samym początku byłem na maksa, na maksa przekonany, że ja jestem grzesznikiem i potrzebuję ratunku. I w tym samym czasie, jak, jak właśnie czytałem Nowy Testament, zacząłem widzieć, że, że, że nie pozostawia mnie w tym, w tym miejscu, że, że nie ma tylko złej nowiny o tym, że, że jestem naprawdę niesprawiedliwy w oczach Bożych, że jestem grzeszny, że jestem pod Bożym sądem i potępieniem. Ale zacząłem, jak zacząłem czytać, widziałem właśnie, że, że Bóg dał nam ratunek, że, że, że Bóg właśnie zesłał własnego Syna po to, żeby wziął mój grzech, poniósł mój grzech na krzyż i żeby umarł za mnie, za moje grzechy. I właśnie jak czytałem Słowo Boże, zrozumiałem, że właśnie Bóg Ojciec wysłał, przysłał swojego Syna na świat, który się urodził z Maryi Dziewicy po to, aby żyć doskonałym życiem, którego ja nie mogłem właśnie żyć.
I żeby umrzeć śmierć, którą, na którą ja zasługiwałem. Zrozumiałem to właśnie, że, że On przyszedł, aby ponieść mój grzech, aby wziąć mój grzech. I właśnie On na tym krzyżu, jak był na krzyżu, w tym momencie niósł mój grzech. Te wszystkie grzechy, które ja popełniłem, były, były położone na Niego. I On umarł na tym krzyżu pod gniewem Bożym, tak jak Izajasz prorokował, pod gniewem Bożym umarł za moje grzechy, bo Bóg jest Bogiem sprawiedliwym, jest Bogiem świętym. I, i Bóg się musi rozprawić z grzechem, nie może po prostu y, <laughs> przymknąć oko na, na nasz grzech. I właśnie w tym momencie Boży gniew przeciwko naszemu grzechu został zrzucony na Jezusa Chrystusa. I On właśnie na tym krzyżu umarł, został pogrzebany i trzeciego dnia zmartwychwstał po to, abyśmy żyli, aby nasze grzechy były wybaczone i abyśmy byli pojednani z Bogiem. Apostoł Paweł w liście do Efezjan w drugim rozdziale, w ósmym do dziesiątego wiersza pisze, że łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie z was samych, nie z waszych osiągnięć, Boży to dar. Nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. I właśnie jak te słowa, pamiętam, czytałem, zdałem sobie sprawę, że ja jestem zbawiony, że Jezus mnie zbawił z łaski. Po prostu postanowił być przychylny wobec mnie. I właśnie przez wiarę w, je, w Niego, w to, co uczynił, w Jego dzieło na krzyżu, które mnie zbawia, jestem zbawiony. I właśnie to zbawienie nie jest z nas samych, nie z naszych uczynków. Jak Paweł podkreśla, Boży to dar. Przez Bożą ofiarę. Boża ofiara nas zbawia. I właśnie Jezus Chrystus, ten, który właśnie był raz ofiarowany, raz na zawsze za nasze grzechy, zbawia nas. I od kiedy właśnie Jezus Chrystus wkroczył do mojego życia, wypełnił mnie swoim Duchem Świętym, zmienił moje życie całkowicie. Zacząłem kochać rzeczy, które Jemu się podobają. I zacząłem nienawidzieć swój grzech i zacząłem nienawidzieć te rzeczy, które On nienawidzi. Zacząłem żyć prawdziwie dla Boga, bo On przemienił moje serce. Nie jestem doskonały, jestem do dzisiaj grzesznikiem, ale nie jestem kim byłem. Teraz dla mnie życiem jest Chrystus. Chrystus, Syn Boży, który wydał siebie za mnie, pokochał mnie i wydał siebie za mnie. A śmierć jest zyskiem. Teraz wiem, że żyję przez Niego, bo On mnie stworzył. Żyję teraz dla Niego i dla Jego chwały.
Życie nie ma sensu poza życiem z Chrystusem. I Jezus Chrystus właśnie uczynił wszystko. To jedna ofiara raz na zawsze przyprowadza nas do Boga. I w tym właśnie pokładam moją ufność i moją wiarę, że Jezus i Jego krzyż i Jego dzieło na krzyżu jest wystarczające, aby mnie zbawić. Jedne z pierwszych słów Jezusa Chrystusa tutaj na ziemi były: upamiętajcie się i uwierzcie w Ewangelię, bo Królestwo Boże się przybliżyło. Z nadejściem Jezusa Chrystusa pierwszy raz, jak Jezus przyszedł, przybliżyło się, bo On tutaj był. Uzdrawiał chorych, czynił cuda i mówił: widzicie, Królestwo Boże się przybliżyło. I właśnie z, przy, z pierwszym przyjściem Chrystusa się przybliżyło. I jednego dnia całkowicie Królestwo Boże się zrealizuje na tym świecie, kiedy Jezus Chrystus powróci powtórnie. I wszystko będzie nowe. Nie będzie bólu, nie będzie płaczu, nie będzie grzechu. Będzie tak, jak właśnie powinno być. Wszystko będzie nowe. Przyjdzie Mesjasz, przyjdzie Król, który wszystko odnowi. I właśnie dla Niego chcę żyć. I dla Niego żyję. I przez Niego żyję. I właśnie On mnie, do mnie, do mnie powiedział przez swoje słowo: opamiętaj się i uwierz w Ewangelię, bo Królestwo Boże się przybliżyło. I to samo mówi do was, do was wszystkich. Opamiętajcie się, odwróćcie się od swoich grzechów i uwierzcie w Ewangelię. Dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, który raz na zawsze umarł, aby ciebie przyprowadzić do Boga. Wszystkie religie tego świata bazują właśnie na, na, na jednej rzeczy, na, na uczynkach. Każda jedna religia mówi, że jeśli to i tamto będziesz robił, jeżeli będziesz posłuszny, jeżeli będziesz wykonywał to, co ci nakazujemy, to będziesz zaakceptowany przez Boga. Lecz chrześcijaństwo uczy to, że, że my nic nie mogliśmy zrobić, lecz Jezus wszystko uczynił właśnie, żeby nas przyprowadzić do Boga. Jeżeli Jezus Chrystus stworzył ten świat, jeżeli Jezus Chrystus stworzył ciebie i jeżeli Jezus Chrystus jest jedyną drogą do Boga i tylko jedynie On cię może pojednać z Bogiem, nie ma ważniejszej rzeczy, bardziej wartościowej rzeczy, dla której możesz żyć, jak tylko Jezus Chrystus. Jeżeli oddasz swoje życie w Jego ręce, na pewno nie zmarnujesz swego życia.